Drodzy widzowie, niektórzy z Was zaczynają marudzić w komentarzach pod filmami o budowaniu kolekcji Pokémon T C G od zera, że ja jestem jakiś taki kłamczuch, że nie jestem szczery, że, że nie ma szans, żeby kupować karty tak tanio, jak ja to robię. Nawet pojawił się taki fajny, długi komentarz, na podstawie którego spróbujemy sobie podyskutować i pospierać się w tym filmie, czy faktycznie tak jest, że ja tutaj naginam rzeczywistość. Zanim ten komentarz przeczytam i będziemy, on jest bardzo długi i, i dużo ciekawych rzeczy w nim się znajduje, to przede wszystkim chcę, żeby było jasne, że ja jestem po prostu typem z internetu. W internecie nie macie żadnej możliwości, żeby na sto procent zweryfikować, czy to, co ktoś mówi, co ktoś robi, to jest prawda i bierzcie to zawsze pod uwagę, tak? To jest internet. Ja cokolwiek nie powiem, nie powinniście brać tego za, jako za jedyną stuprocentową prawdę, a przede wszystkim na pewno nie kopiować, nie starać się kopiować jeden do jednego to, co ro-, robią inni w internecie. Moje filmy, szczególnie nasza seria Pokémon T C G, kolekcja od zera, są po to, żeby wam pokazać, jakie są narzędzia, sposoby, metody do tego, żeby na przykład karty Pokémon kupować w korzystniejszych cenach, budować kolekcję, która będzie zyskiwała na wartości. Staram się dlatego tłumaczyć dokładnie, co robię, dlaczego, kiedy, jakie decyzje podejmuję, na czym są te decyzje oparte. A jeżeli chodzi o komentarz, z którym chciałbym się pospierać, to mister Rock'n'Roll napisał: Cześć, mam jedną prośbę. Okej, ale ta kolekcja, którą robisz, nie jest dla kogokolwiek do powtórzenia oprócz ciebie. Obejrzałem serię od początku, mam jedną propozycję o szczerość. Czy mógłbyś być szczery z nami i dodać rubrykę w Excelu z cenami dostępnymi dla wszystkich? Bo już któraś taka sytuacja, że kupujesz kartę dużo taniej niż się normalnie da. No i to jest bardzo ciekawe stwierdzenie, że dużo taniej niż normalnie się da. Jak dla mnie to ja kupuję te karty bardzo drogo. I wydaje mi się, że to jest taki podstawowy błąd osób początkujących, że skupiają się na tym, co się dzieje dzisiaj, co się działo wczoraj, co się działo przez ostatnie dwa, trzy, trzy tygodnie, a tak naprawdę w kolekcjonowaniu potrzebny jest szerszy obraz, taki szersza perspektywa. Potrzebna jest znajomość rynku nie tylko z ostatnich dwóch tygodni, ale najlepiej z ostatnich kilku lat, a nawet od początku istnienia na przykład Pokémon T C G. Bo tylko wtedy jesteście w stanie sobie porównać do tego, to co się dzieje teraz, do tego, co się działo w przeszłości, znaleźć jakieś powtarzalne schematy, znaleźć jakieś trendy, rozpoznać trendy, czy wszystko idzie w górę, czy wszystko idzie w dół i robić rzeczy, które sprawią, że wasza kolekcja będzie budowana budżetowo za nieduże pieniądze i będzie rosła na wartości tak jak moja. I musisz zwrócić uwagę na to, że obecnie jesteśmy na etapie pompowania. Trend jest taki, że ceny rosną niesamowicie szybko w sposób prawie że już niewytłumaczalny. I jak patrzysz na moją kolekcję i na to, że ona nagle rośnie szybko na wartości, że, że karty, które kupiłem niedawno, nagle są dużo droższe, już nie ma takich tanich ofert, to bardzo możliwe i nie zdziwiłbym się, że za parę miesięcy albo za kilkanaście miesięcy ja będę stratny na tej kolekcji, bo rynek może się odwrócić.
I to nie jest pytanie, czy on kiedykolwiek się odwróci, bo nic nie rośnie w nieskończoność i zawsze przychodzi moment, w którym ceny spadają. I to nie tylko kart Pokemon. Ja nie mam niestety dostępu albo nie potrafię znaleźć takiego wykresu, który by pokazywał trendy cenowe w dłuższej perspektywie, jeżeli chodzi o karty Pokemon, ale no wystarczy sobie spojrzeć na jakieś wykresy, nie wiem, amerykańskich giełdowych firm, bo to jest coś, co możemy oglądać łatwo na każdej aplikacji, na każdym smartfonie. No i przykładowo taka firma Tesla, tak? Jeżeli nie wiecie, co to jest Tesla, to wiecie, kto to jest pewnie Elon Musk, najbogatszy człowiek na świecie, ciągle pełno o nim wszędzie jakichś skandali i tak dalej, i tak dalej. No i jeżeli przykładowo kupujecie, kupiliście te akcje Tesli rok temu za tam czterysta kilkadziesiąt dolarów, to one <laughs> w połowie tego roku były warte połowę z tego. No ale znowu wzrosły z powrotem. I jakby popatrzeć tylko na mały wycinek tego wykresu z jakiegoś tam dosłownie kilkutygodniowego okresu, może się okazać, że o mój Boże, lecimy do nieba, ale może się okazać, że to jest tylko część większego trendu, który wcale nie jest jakiś tam super pozytywny. No ale jak się cofniecie jeszcze bardziej w przeszłość, się może okazać, że te akcje można było kupić kilka lat temu, czyli całkiem niedawno, dziesięć razy taniej. No i może się okazać, że one znowu za jakiś czas będą jeszcze dziesięć razy droższe. I skupianie się tylko na tym małym wycinku i na narzekanie o tym, że nie mogę kupić karty tak jak Tomek kupił, bo one są już trzydzieści złotych droższe, no to jest trochę za bardzo skupianie się na tym, co jest tu i teraz. A w taki sposób działając nie zbudujesz długofalowo dobrej kolekcji. Moim zdaniem oczywiście. Wybierz proszę na cardmarket filtr Near Mint i dodaj dziesięć procent do każdej ceny plus przesyłkę, ponieważ tanie karty często są, ale na przykład ze Szwajcarii albo coś ktoś gdzieś wysyła, wychodzi pięć, siedem, dwanaście euro, gdzie z Niemiec, Polski, Czech jest poniżej dwa albo trzy euro. I taką cenę plus koszt przesyłki wpisz proszę jako pełną cenę karty do nowej rubryki przy każdej karcie. Ja czegoś takiego w tym Excelu nie zrobię, bo to by był po prostu zły pomysł. A dlaczego? Dlatego, że mm, robienie dobrej, zyskownej kolekcji to nie jest coś, co każdy może kopiować po mnie na przykład dwa tygodnie, miesiąc y, później. I przede wszystkim sytuacja tak często się zmienia, że cokolwiek ja bym w tym Excelu nie wpisał, to najczęściej drugiego dnia albo jeszcze tego samego dnia to przestanie być aktualne. Szczególnie, że te karty, które są naprawdę warte dodawania do kolekcji, no po prostu najczęściej nie mają zbyt wielu ofert w korzystnych cenach, a najczęściej tych ofert będzie zero, jedna lub dwie. Jako przykład, niech będzie, zdradzę trochę zza kulis, pokażę Wam screenshot z mojego zamówienia z cardmarket, na którym macie daty, na którym macie ceny, na którym macie koszt wysyłki. I oczywiście zamazałem wszystkie wrażliwe dane adresowe i tak dalej, ale możecie zobaczyć, że zamówiłem karty na Cyprze, że przesyłka kosztowała trzy euro trzydzieści osiem centów, że ta przesyłka rozłożyła się na cztery karty, a te karty były w bardzo korzystnych jak na ten moment cenach, ale to były pojedyncze oferty, jeżeli chodzi o tego Pikachu japońskiego, to on akurat był droższy od innych dostępnych, ale zarazem ten sprzedawca miał tańszego Charizarda, no i Morpeko i Magnezone jako karty, które chciałem dołożyć do swojej pobocznej kolekcji, więc dla mnie w tym momencie, jak kupowałem to te karty, to znalazłem grzebiąc po, po cardmarket, nie patrząc na pierwszą z brzegu i mówiąc, o, wszystkie Pikachu kosztują dwadzieścia siedem, więc biorę pierwszego z brzegu. Tylko kupiłem Pikachu, który był chyba trzy euro droższy niż najtańsza oferta, ale zarazem oszczędziłem na Charizardzie i była niedroga wysyłka. I takiego czegoś nie jestem w stanie dodać do Excela i myślę, że to, co mogę tutaj wam poradzić, to to, że po prostu trzeba się rozglądać, szukać, klikać i to nie jest proste. Jakby to było proste, to każdy by miał miliony. Nie. Jakby to było proste, to każdy by miał taką samą kolekcję i każdego kolekcja byłaby warta zero, no bo kto by kupił od ciebie kolekcję, kolekcję, którą każdy inny ma taką samą. Nie wiem, czy rozumiecie te moje wywody, ale no, idziemy dalej. To by serio wiele pomogło. No ale prawda jest taka, że cokolwiek ja bym nie wpisywał w tym Excelu, to to prawdopodobnie jeszcze tego samego dnia może być nieaktualne, tak jak powiedziałem. Żeby obserwować przykładowo to, jak japońska promka Pikachu z McDonalda rośnie na wartości do dwustu dwudziestu czterech złotych, żeby dwa tygodnie później kosztować już sto trzydzieści siedem złotych i nie zdziwię się, jak ta karta stanie jeszcze bardziej i będę pod kreską. Jak się okaże, że nagle ludzie, którzy nakupili tych kart Pikachu, chcą się ich pozbyć, bo, bo boją się, że stracą jeszcze bardziej, to zaczną wystawiać te karty w dużych ilościach. Im więcej kart będzie w ofercie, im więcej ludzi będzie chciało je szybciej sprzedać, tym szybciej będą spadać ceny, tym szybciej będziesz mógł kupić swoją kartę dużo taniej niż ja i to wcale nie jest wykluczony scenariusz. To bez sensu takie liczenie, jak ty to liczyć. Ja rozumiem łapanie okazji, ale bez przesady. No, ale właśnie z przesadą dokładnie o to chodzi. Jak chcesz mieć fajną kolekcję, na którą wydasz rozsądne pieniądze i będziesz się cieszył, że nie tylko masz fajne karty, ale te karty też no, rosną na wartości, to trzeba w to włożyć trochę wysiłku, trochę sprytu i być kolekcjonerem, który nie patrzy tylko na to, co się dzieje tutaj dzisiaj i kto krzyczy głośniej na Facebooku czy na YouTubie, ale być kapitanem własnego statku, tak jak już chyba wspominałem w tym filmie, i wiedzieć, co się robi, mieć plan i go realizować. I wtedy prawdopodobnie będziesz miał dużo lepszą kolekcję niż ja i dużo lepsze wyniki. No bo nie musisz mieć tego Pikachu, albo możesz mieć tego samego Pikachu i tego samego Charizarda, ale niekoniecznie, niekoniecznie musisz go kupować w tym momencie, kiedy nie ma dobrych ofert. Jeżeli chodzi o to e, łapanie okazji, to ja naprawdę będę to powtarzał do znudzenia i w kolejnych odcinkach serii e, też zobaczycie to nieraz, że najlepsze okazje są wtedy, kiedy niekoniecznie się na nie poluje i ja nie zawsze spotykam znajomego, który się chce pozbyć kart i jest skłonny je oddać za trzydzieści czy czterdzieści procent taniej, a jeszcze zaraz po tej, po tym spotkaniu i po tym tradzie na żywo, za który oczywiście nie płaciłem za wysyłkę i karty dostałem tanio i zapłaciłem kumplowi blikiem, to jeszcze w ciągu kolejnego miesiąca nagle rynek łapie trend w górę i wszystkie te karty, nie tylko że kupiłem tanio, to one jeszcze podrożały w stosunku do tej ceny, którą znajomy obliczał mi, jak patrzył na cardmarket. I jeszcze raz na koniec, jakby to było takie proste, że wystarczy kopiować kogoś jeden do jednego, to każdy byłby milionerem, a tak naprawdę wtedy każdy nie byłby milionerem, nikt by nie miał nic. I żeby mieć sukcesy w kolekcjonowaniu czy w inwestowaniu, no to jest to zabawa w kotka i myszkę, to jest poświęcanie czasu i niestety no, drogi na skróty ja tutaj przynajmniej nie widzę. Jak ktoś z Was tą drogę na skróty zna, to niech się podzieli w komentarzach, wszyscy skorzystamy. No a ja zalajkuję i nie wiem, jeszcze coś dam serduszko.